Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, w dzisiejszym filmie chciałem wam opowiedzieć o sposobach, w jakich możecie kupić usunięte pojazdy w grze. Tak, Rockstar usunął podczas tego update'u prawie że 200 pojazdów i są sposoby, żeby móc je kupić. Jest ich kilka, jeżeli chodzi też o starą generację i kilka, jeżeli chodzi też o nową generację. Także przejdźmy sobie do tego. Pierwsza rzecz, mamy tak zwany salon, on się znajduje w tym miejscu. Tutaj mamy Luxor Autos, no to tutaj. I na tej wystawie mamy tutaj po prostu furki wystawione i możemy po prostu sobie obejrzeć tutaj pojazdy, jak wyglądają, nie? Zobaczyć jego statystyki i czasem w tym miejscu możemy mieć coś takiego, no, że będzie jakiś usunięty pojazd. Jest jedno ale, jeżeli chodzi o te pojazdy. Ta rubryczka tutaj zmienia się co tydzień, a nie zawsze w tej rubryczce mogą być te usunięte pojazdy. No niestety, tak to już jest, ale spokojnie, są jeszcze kolejne miejsca, nie tylko tutaj. Kolejnym takim miejscem, gdzie też możemy kupić samochody, jest oczywiście Simeon. On tutaj ma 5 różnych aut i jeden z tych usuniętych aut jest na przykład tutaj, Landstalkera XL, on jest też w liście właśnie usuniętych i akurat w tym tygodniu jest do kupienia. A sam salon Simeona znajduje się o tutaj, w tym oto miejscu. Kolejnym też miejscem, gdzie możemy oczywiście kupić nasze pojazdy albo bardziej mieć szansę, jest jeszcze kasyno. Jednakże kasyno to trzeba tutaj dać taki mały disclaimer, jeżeli chodzi o nie, bo możemy mieć pojazd na podium oraz jako ten specjalny tutaj pojazd, nie mystery. Jednakże, jeżeli po prostu jesteś w Polsce, no nie możesz z tego korzystać, więc no tutaj masz niestety problem, no musisz mieć coś takiego, co się nazywa VPN i na przykład zmienić sobie swój adres IP na niemiecki, wtedy już koło będzie dla ciebie dostępne, ale mieszkając w Polsce, będąc na polskim adresie IP, nie, nie wolno. No. Kolejną rzeczą, jaką możemy zrobić w tym tygodniu, jest wygranie tego samochodu, który znajduje się na pace, tak nazwijmy to. Czyli jest takie wyzwanie w ciągu dnia, czyli jak takie coś zrobić? Wchodzi się po prostu w menu interakcji, w klub samochodowy, jest pojazd do wygrania i tu mamy napisane, co musimy zrobić, żeby wygrać ten pojazd, co jest na podium. A żeby wiedzieć, co to jest za pojazd na podium, po prostu sobie, żeby go zobaczyć. Jak widzimy, to mamy akurat Ruinera ZZ8. Oraz jeszcze są takie pojazdy, które zmieniają się w tym tygodniu, są oto tutaj. W tym też miejscu, w tym tygodniu, na przykład mamy tutaj Progena GP1. Jestem pewny, czy też ten Velier to nie był przez przypadek, albo Dominator. No, GP1 wydaje mi się, że właśnie nie było, że została usunięta. To są takie miejsca, gdzie możemy kupić te bryki, które się będą zmieniały co tydzień. Jakby zawsze w każdym tygodniu w tych miejscach będzie coś innego. Jednakże są też takie miejsca, gdzie jest trochę przypisana taka grupa jeszcze tych aut. Chociaż też jeszcze przydałoby się troszeczkę więcej z tym zrobić, ale to przejdziemy do tego później na takie jeszcze może propozycje. Na ten moment zajmijmy się rzeczami, które są rzeczywiście w grze. No to jakby te miejsca, które pokazałem, czyli te cztery, no to to są miejsca, które zmieniają się raz w tygodniu. Coś tam się pojawia, coś tam będzie. Kolejne miejsce, gdzie możemy mieć samochody i to jest trochę taka pula przypisanych aut. Tutaj ja wam pokażę, jakie konkretnie samochody są przypisane do warsztatu. Takie możemy po prostu sobie zdobyć, ale jednakże, żeby zwiększyć naszą szansę na samochody, które tutaj są, warto jest jedną rzecz, bo jeżeli chodzi o sam warsztat, no trzeba sobie go kupić. Za tym idzie, mamy go do kupienia na właśnie Force Banku, nie? Wchodzimy sobie w warsztaty. Ten, co ja mam, to jest najdroższy, ten, co tutaj zaznaczyłem, to jest aktualnie najtańszy do kupienia. Kosztuje on 1 600 000, jednakże żeby jeszcze było po prostu więcej, większa szansa bardziej dwukrotnie, to musimy w dodatkach kupić sobie jeszcze podnośnik, wtedy zwiększamy dwukrotnie szansę na pojawienie się samochodu, bo pojawiają się tylko dwa. I podchodząc sobie po prostu do takiego auta, jak widzicie, tutaj mam opcję kup pojazd, nie? I wtedy widzę, czy chcę kupić ten pojazd za 9000. No akurat tutaj nie pojawił się jakiś fajny, ale czasem tutaj jest bardzo fajne auto. Tutaj mamy jakieś na przykład za 2,5 miliona. Niestety no nie widzę, co za nazwa się pojawiła, więc ciężko stwierdzić. Jednakże jeżeli chcecie zdobyć jakiś motocykl, tutaj to rzeczywiście wyświetli wam się lista, jakie są dostępne motocykle. Robimy praktycznie to samo, też mamy kolejną do kupienia taką możliwość, czyli na nieruchomościach wchodzimy sobie na siedzibę, a w siedzibie musimy mieć jeden upgrade kupiony, mianowicie warsztat. Jeśli nie mamy warsztatu, to wtedy nie możemy modyfikować motocyklów dla klienta. I sytuacja jest taka sama, tylko że to jest niestety respi tylko jeden motocykl. Jak widzicie, tutaj mam jakiś i wtedy mogę go sobie kupić. Nie wiem, to tutaj jest jakiś chopper to jest, ale no nazwa się nie wyświetla. Tutaj jak wjechałem, Western Demon to jest. Nie wiem, czy on akurat jest w liście tych usuniętych, ciężko jest mi to powiedzieć. Ale wiecie, to jest oczywiście RNG. Kiedyś trafi się wam pojazd, który będziecie chcieli. Jednakże jest jeszcze jedna metoda i to już jest taka ostatnia metoda, jaką możecie mieć po prostu tutaj. Mianowicie niektóre pojazdy, które tutaj są, możemy nam ukraść. Nie wiem, na przykład to mamy Vapid Dominator. Nie jestem pewny, czy ten pojazd został usunięty z listy, ale niektóre pojazdy, podkreślam, że niektóre, co jeżdżą sobie po prostu po ulicy, można ukraść i zawieźć do swojego garażu. Jednakże cena tych pojazdów, które można ukraść, no jest dosyć różna, no to trzeba to przyznać, bo może być to cena, na przykład, nie wiem, 10 tysięcy, niektóre da się ukraść, to są więcej warte. Ciężko jest na ten temat powiedzieć, wiecie dokładnie które, bo na przykład wiem, że Infernusa z ulicy nie ukradniecie, Infernusa trzeba sobie kupić. A jeśli nie macie Infernusa, no to cóż, nie będziecie go mieć, przynajmniej na razie. Chyba że jeszcze coś oni planują więcej, żeby zrobić. Dobre jest to pytanie. Są jeszcze dwie metody, jeżeli chodzi o zakup pojazdu, ale to są one konkretnie tylko na nową generację. Niestety nie mam wam jak tego pokazać, ale wyobraźcie sobie, Że niech będzie, że ta tutaj bryka, co stoją te NPC-ty, należy do jednego z naszych znajomych. I po prostu polega to na tym, że możemy, tak jak wtedy pokazywałem, że w warsztacie samochodem oraz w klubie motocyklowym mogliśmy kupić po prostu pojazdy, to tak samo to działa, tylko że na PS5 oraz Xboxie Series XS, że możemy kupić taki pojazd, ale od naszego znajomego. Jeszcze na PS właśnie 5 oraz Xbox Series XS jeszcze został dodany taki nowy warsztat, można powiedzieć, że takie nowe miejsce dla ludzi, co opłacają GTA Plusa i tam są kolejne też pojazdy, w które można też kupić, bo sobie stoją. No jednakże no trzeba to przyznać, że fajnie by było, żeby pojawiło się kilka jeszcze zmian w tym zakresie, bo no nie oszukujmy się, wydaje mi się, że to jest możliwe do zrealizowania. Jak dobra, jeszcze tam to pomieszczenie z GTA Plusem, no jak oni nie chcą dawać abonamentu tutaj, na tą starą nazwijmy to generację, no to okej, niech im będzie, nie muszą tego dawać. Ale coś takiego jak właśnie kupowanie samochodów od znajomych, no chyba to jest możliwe do zrobienia, nie? Czy na przykład usunięcie czegoś takiego, że jeżeli mamy samochód z ulicy, że pojazd jest tak zwanym drogim towarem i nie da się go modyfikować, czy takiego na przykład Infernusa, to żeby był możliwy wtedy do ukradnięcia z ulicy. Albo ewentualnie też jak tutaj stoimy właśnie teraz w klubie samochodowym, te wszystkie samochody co tutaj są, żeby mógł ja sobie podejść do, nie wiem, na przykład takiego, stwierdzić, ja chcę taką furę, no i co? No i nie mogę sobie jej kupić, bo nie ma takiej możliwości. Też jeszcze coś takiego można by dodać. Ewentualnie też dodać właśnie te wszystkie pojazdy, które są, czyli do motocyklów, jak i do właśnie warsztatów, wszystkie te pojazdy, co są usunięte, żeby mogły nam się pojawić, no, opcja do kupienia, żebyśmy mieli taką szansę, że zrespi nam się każdy możliwy pojazd, jaki został właśnie usunięty, właśnie mówię, w warsztacie oraz w klubie motocyklowym. Jakieś pomysły to oczywiście są, ale czy one rzeczywiście zostaną kiedykolwiek zrealizowane? Ciężko powiedzieć, w zasadzie to jest tylko do wprowadzenia, wydaje mi się, że poprzez nawet nie jakąś pobieraną aktualizację, chociaż ciężko jest mi to oczywiście na ten temat powiedzieć coś, czy tak jak mówię, tak będzie, czy też nie. Ale mogliby oczywiście takie coś zrobić, czemu by nie? W każdym razie, to byłoby na tyle, do następnego, cześć!